Hej, cześć, z tej strony JJcraft i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem znowu z gry Ark Survival Evolved. Dzisiaj ze mną jest Neroxu,
Ema.
Cyber,
Cześć.
Zygi
Siema.
i Kaczor.
Siema.
Jak już możecie zobaczyć, niektórzy już uznali, że założą butlę. Idziemy oswajać sobie podwodne zwierzaki. Dzisiaj do wyborów na odcinku są trzy. Ichtio, Megalodon albo Basilo. Więc to już sobie możecie sami wybrać. No i zobaczymy się już pewnie, jak będziemy w wodzie. Okej, jest jakiś Ichtio,
Możemy razem.
No to chodź.
zobaczmy level jego.
Czekaj, bo ja jakby kraftuję rzeczy, nie? I... O, tam jest jakiś ichtio na plaży.
Okej.
Megalodon na 50, ale chyba wyższe.
45. Chyba wyższe chcemy.
No.
Dziesiątka.
Ja na razie oswajam co mogę, tylko żeby szybciej pływać.
No to 2 na 50 są.
To jest Anglerfish.
A.
Tak ose pływa. Potrzebujemy oleju w sobie, tak myślę.
Sarkozów 115.
Który to ma level? Nie widzę, sprawdziłbyś? Anglerfish mnie też teraz...
Też nie widzę.
Okej, 65. <laughs> Już widzę. Okej.
Dobra, zaraz tam do ciebie na pójdę.
Dostajesz mocno, dostajesz mocno, dostajesz, co?
No, mam połowę HP już.
No to nie bawimy się. To ja go tylko jakby go już dobiję.
O, zaraz lecę.
Dasz już? Już, już, już? Tak szybko? Jeszcze chwila. Dasz radę? Przeżyjesz?
A, mam mniej niż połowę już nawet.
Okej, już, koniec zabawy.
Nie, ej, co?
20. Okej, kolejne meduzy. O proszę, mozo.
Mhm.
Wiesz, mi to
No, to, wiesz co?
Okej.
pierdolnie, to
To ja tak, to ja idę przed ciebie i tak sobie szukamy, dobra?
robić.
Okej.
Okej, to chyba nie ma jakiegoś...
O!
Leżysz?
Dobrze mi było.
O, widzę meduz.
Źle jest, źle jest?
Nie. No, może być jeszcze.
Okej, ja bym trochę tak zrobił taką akcję. Czekaj, ja ci wsadzam do Shadowmaina Medical Brew.
To ja muszę wyjść.
Wielki.
Czemu musisz wyjść?
Bo nie mogę podnieść.
Uważaj!
Jest omega.
O ty!
Mega.
O panie, co ja zrobiłem?
No mówię, żebyś nie wychodził.
Za późno. Zestunowało mnie.
85 chyba biorę.
Bierzesz?
Pomogę ci!
Nie, dobra, dam sobie radę.
O, siema, kaczor. Nie wiem.
To jest chyba jakiś wyższy level.
Kaczor. Uwaga, megalodon cię goni.
Wiem o tym.
Mnie też goni.
Ty. Ale to piątka jest, więc wiesz.
Nie, to nie jest jakiś mocny level.
No, ja nie.
Czemu musisz wypływać? Czemu wypływasz?
A, chcesz wrócić, tak? Masz. Siadaj.
Ja.
A, Angler Gel mam, jak coś. Nie wiem, czy mi się to przyda, ale...
Ja nie wiem.
O nie!
Ej, ma ktoś Prime'a, bo ja nawet nie mam Prime'a.
To jest Tuso! Tuso!
Gdzie?
Obok! Tam! Płynie w naszą stronę. Nie, nie chcę się z nim bawić. Nie mam ochoty jakoś.
Faktycznie.
Jakoś nie wiem, nie mam ochoty się bawić z Tuso obecnie.
Jak coś, to oswajam. Znaczy obok jest jakby alfa, więc jak ktoś chce poekspić, no to jest alfa.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, mam Shadowmaina, ja chcę.
A, no to zaraz ci kordy podam.
Ja już umarłem jak coś.
15.
Serio, nie żyjesz?
Mhm.
A co z tym twoim tym?
W sensie on żyje, ale itemy stracę.
To zaraz
Ej, wiesz co, tam jest właśnie ta alfa.
ci mogę pomóc tej temy odzyskać, jak chcesz.
Ech, no trudno.
Ej, wiesz co, pomóż, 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 proszę ciebie.
A ja tutaj też się biję. Gdzie ty jesteś?
A, dobra. Znaczy ja mam wilka, więc jak coś, to sobie mogę wyrzucić. No jestem tutaj. Dobra, jednak mi nie musi pomagać.
No teraz to...
Zabij tego z tyłu.
A, okej. Zabiłem i tego z przodu, i tego z tyłu chcę zabić, więc...
Gdzie się craftowało? Czekaj, dobra, w sumie mniejsze.
Dobra, zabij, bo oni tam. To jest jakaś 40 chyba, to nie potrzebuję.
Okej, 900 damage'a, spoko. Okej, manty zdychają jakieś tutaj.
Mogę na twoim Shadowmainie sobie trochę, znaczy z tobą trochę tam polatać?
W sensie... Możesz, ale jakby ty będziesz dostawał taki sam damage, jakby...
Nie wiem.
On właśnie jak jesteś na drugiego pasażer, to nie dostaniesz jakby...
No wiem o tym, bo to nie jest.
Nie masz, jakby damage dostajesz, więc jeśli chcesz.
Znaczy. Nie chodzi, znaczy mi chodzi, jak już go pokonasz, bo nie mam zamiaru tam siadać, jak ty się z nim bijesz.
Ach, dobra, czekam. Okej, on już leży zaraz. Jak to? Nie, nie trafiłem. A.
Ja sobie zrobię siodło na Megalodona, bo muszę sobie tam polecieć i odzyskać te itemy, więc od razu na Megalodonie to zrobię, bo...
Dobra. Okej.
Ej, wiesz co, może pomóż, bo ja ginę chyba. Nie, wilka.
No teraz, gdzie ty jesteś? To wypłyń na chwilę, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra, wilka sobie zrespię, to mam spokojnie. Dobra, żyję. Jednak żyję.
To dobrze. Okej, leży. Okej, jest torebka, to luknąłbym, co jest. Okej, kusza 180% prawie, więc... I level na Shadowmainie, więc spoko. Manta? Okej. 15. Ichtio. Więc średnio mnie to interesuje.
Wow.
25 Megalodon. To jest super. Okej, jakby 120 Ichtio oswajam.
No. Siema.
Tak.
Tak?
Tak, ale w sensie
A nie, to nie mój.
To boli ten iście.
To weź go zawołaj i spróbuj płynąć.
Ale ja nie wiem, czy to on wygra, czy on przegra.
To jakby... Ja już lecę, już staram się płynąć. Tylko chwilkę.
Dobra, nie no, ziomek wszystkich tutaj soluje.
No, ej, naprawdę, są tylko takie levele, jak mówiliście. 25, 20 albo 15.
ja mam 4-5. A ja mam 4-5.
Ale z czego?
Megalodony. 10. Ja to nawet wybijam, nawet nie próbuję się z tym... Bo jak to w sumie wybiję, to jest szansa, że się zrespi lepszy poziom.
Widzisz, ty to sobie wybijasz, a ja to muszę latać za coś.
Zaraz, chcesz, to sobie idź skraftuj siodło na tego, na ichtia, to ci mogę mojego dać. Jakby ja tu właśnie się biję z 50, 15 i 10, więc...
O i właśnie jakiś typo na piątym go zaczepił.
Ja oswajam 4-5.
Co?
Ja oswajam 4-5.
Okej, w sensie coś tam Nerox mówił, tylko nie słyszałem co do końca.
No ja mówię, że jakiś megalodon na piątym zaczepił mojego, ale...
O, proszę, dobra. Jestem w niebie.
To masz?
9, 125.
Megalodon.
Ale co?
Ta, Megalodon. Okej, uciekam. I tam jest Bazilo jeszcze, nawet nie wiem na którym, ale Bazilo, więc... Dobra. To ja go trochę uśpię i...
O, bo ja chyba zginę.
Ty, bo ten Nerox, bo twojego Argenty bije Terizino.
A faktycznie.
<laughs>
Ale sobie poradzę to.
Halo, serwer?
Masz może surowe mięso?
Ja mam dużo.
Ja?
Nie mięso, tylko Boże.
Ale że Prime?
Surowy metal.
Ja ci podam. Ej, ja ci
Nie.
Surowy metal.
podam, to jest tak 70, 20 na 75. Przylecisz po mnie? Znaczy jakby dasz mi
Tak, tylko
Może?
Prima?
Surowy.
uśpię tego swojego, dobra?
A, dobra, dobra. Bo jakby też, bo mi się jakby mięso też zepsuło właśnie, i swoje przepieczone i jeszcze jakby Prime mi się zepsuł, więc...
Ma ktoś surowy metal?
Tak by nie mam dużo wcale tego upieczonego, więc...
Mam megalodona na 50, jakby ktoś chciał.
Na 5, ja oswajam 4-5, nie chcę.
Chcesz czy nie?
Ja nie chcę, bo ja oswajam 4-5.
I mi się nie kalkuluje, ale ok.
5.
No wiem o tym, że niby jest mniejszy poziom, no ale nie chcę mi się tam lecieć, nie?
Mam 2 na 50.
Na 50 to było na samym początku.
No tak.
No tak.
Ucieka? Chyba ucieka już mój.
Ale ty masz nadal na 45.
Mam na 45, a może mieć lepsze staty od twojego.
Ja mam na 148, ale ok.
Ale może mieć dodane tylko w tlen i co wtedy?
Ma 300% obrażeń.
A no to no. Okej, chyba śpi.
No to mój będzie mieć, ja się mogę spełniać, słuchaj. Okej.
135 megalodon, XD. <laughs>
Ej, mogę tego twojego 120?
Ja go nie chcę, tego 130, nie chcę mi się już oswajać. Więc jak chcesz, to możesz...
A, to ja go chcę.
No to on jest tam trochę za mną.
Czekaj, to jak tego 135 sobie oznaczę. Nie, który był twój?
Nie, ale to jakby ja go nie usypiałem, no to 125 jest mój, ale on jest obok twojego to totalnie, on jest obok twojego.
A. A?
No, on właśnie jest jakby drugi obok twojego.
A, no to sobie go biorę.
Tylko tam...
Musisz mi dać jedzenie, bo ja jakby zginę.
A gdzie ty jesteś? To tam ci wyrzuciłem, dasz sobie już radę. Jak coś, to uśpij tego i dopiero wtedy ci dam Prime Meata.
Ej, kurde, ej, pomóż, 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 bo zginę, zginę.
Ale jak ja ci...
No.
No a teraz to jakbym ja bym ci tam pomógł, to bym ci zabił jednego z tych.
Ja cały czas od kaczora tylko <laughs> słyszę pomóż, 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 bo zginę.
No.
Dobra, a nie, ja się zrespię obok, więc luz.
<laughs>
A bo jeszcze chyba go nie zaznaczyłem tego swojego.
Jestem obok, jestem obok.
A no dobra.
450 metrów od swojego.
To możesz tam przejść. Uwaga, Basilo będzie na piątym. 45. <laughs> Opłaca się go w ogóle brać? Chyba nie.
Nie.
No jak dla mnie w miarę okej, bo do tuso się, w sensie do farmienia tych, do farmienia...
No to niech, no to jakby zaswoimy lepszego, no to jakbym ja bym chille, jakbym naprawdę.
No właśnie, ale widzisz, z samymi megalodonami, żeby je znaleźć na sensownym
Ja to tam nie miałem jakiegoś wielkiego problemu, więc...
levelu był problem. Co ja wiem.
Rybie mięso tak obciąża. Znaczy, mam plesio. O, plesio mnie bije. Plesio ma level. Panie Plesio, który masz level? A co się stało?
Nic, takie tam.
10, Plesio 10. Robi wrażenie, ogólnie rzecz biorąc. I kolejny plesio mam.
Ej, popłyniesz po tego mojego megalodona? Wiem, że już się to denerwuje, ale proszę.
Tutaj?
Nie wiem, właśnie idę.
Okej, dobra, też będę widział. Czemu to w wody? Dobra, biję to. Leży pierwsze. Drugie leży. Jeszcze jeden nam chyba został. Tylko boję się, żeby nie wleźć, żeby... A, dobra, jeszcze są.
Chyba już nie ma. A nie, są.
Nie, są.
Coś są.
A, one wieją, dobra, walicie.
To jakbym mógł tam podpłynąć na tym. Na twoim. No dobra.
Chcesz, to wsiadaj, no jakby nie mogę ci zabronić. Się mogę, ale nie.
Może, bo to twój.
Naprawdę to zaczyka, tylko mi pożyczył. <laughs> Okej, chyba ten megalodony gdzieś odleciały sobie, w sensie sobie odpłynęły. Odleciały, tak, latające megalodony, nice. A czekaj, chyba je mam.
Nie mój.
Zaraz zobaczmy. 75. To jest jeszcze jakiś. 40. 35. Gdzie jest jeszcze jakiś? 30. Czyli znikł. Wyparował. To czekaj, to ja do temu twojemu w sumie włożę
To połóż właśnie.
go Prima, bo dalej tego jeszcze nie zrobiłem. Już nie było okazji. <laughs> Komuś coś trzeba pomóc? Aha, właśnie mi się butla z tlenem zepsuła.
Znaczy ja mam tylko jedną, bo jedna mi się już zepsuła.
Dobra, już... O, już się oswoił.
Ja nie mam.
I nice.
No to nie wiem.
Tylko że teraz siodła nie mam.
W krajo, chcesz krajo?
No nie, ja mam kraju.
No to sobie go wsadź w krajo. Ty, bo to zabije ci to! Aha, dobra, fajnie, więc jakby... Właśnie uratowałem ci twojego megalodona.
Dzięki. Bo mam jakby wolnego jednego kraju, ale nie zabiorę wilka i tego. Czekaj, ja go muszę napasować.
Możemy wam zdradzić, najpewniej w następnym odcinku będziemy chcieli oswoić Carcharozaura.
Carcharodontozaura.
Okej, dobra. Nie mogę tego zapamiętać. Nowy dinek.
Tak, kulturalnie.
Wyrzucę jeszcze mojego mega. O, dobra, widzę go. To poczekaj. Megalodona wyrzucam. Dobra. Uciekaj, tak proponuję. Aha, bo to on twojego tego goni mutanta, tak? Dobra, lecimy. Lecimy z dziadem.
No nie. Jak coś, to ma dużo HP. Przeżyje. No nie, płaszczka.
Ta nazwa teraz mi się spodobała. Mutant.
No, jak ma dużo mutacji, to mutant.
A bo to jest jakaś chyba twój śpiący, co? Uśpiony jakiś twój chyba jest.
O nie, umieram, umieram, umieram. Płaszczki.
<laughs>
GG.
Dobra, dobra, ja dam radę jakoś.
Kurde, powinniśmy jakiś licznik śmierci zorganizować.
Najlepsze jest to, że mój megalodon jeszcze zadaje mu krwawienie dodatkowo, więc super po prostu. Okej, idziemy.
JJ, dałoby się ogarnąć ze wszystkich odcinków jakiś licznik śmierci każdego?
<laughs> Możemy ogarnąć. Tylko wiesz, jeszcze chciałem przypomnieć, że jakby niekoniecznie, ja już niektóre materiały pousuwałem, więc jeżeli czegoś nie będzie, to wiesz, jakby możemy spróbować, ale jakby...
Okej.
Dobra, inaczej.
Ja mogę za siebie zaliczyć 25.
Inaczej. Dla widza, który... Osoba, która policzy dla nas te wszystkie śmierci, które były w serii, Dostanie możliwość albo zagrania z nami poza odcinkami, albo zagrania z nami na odcinku, czyli taki karnet wejściowy na odcinek. Jak to można było wygrać w naszym rekrutacji. Chcę wam właśnie coś teraz pokazać. Jestem w bazie i wiem, że jest to baza widza, który trochę ze mną pisał. No i w sumie pomagał mi też trochę dowiedzieć się więcej na temat tego nowego dinka. Więc jest to tribe Dzikie Dziki. Pozdrawiamy. Fajnie, że mamy sąsiada blisko. No i co? Mam jeszcze do was jedną sprawę. Jako iż praktycznie dwie osoby odeszły, a jedna prawie w ogóle nie gra, to planujemy otworzyć ostatnią, mam nadzieję już, turę rekrutacji. Potrzebna nam jest w sumie jedna osoba, ale taka, która rzeczywiście będzie chciała z nami grać, która będzie się przykładała do tego, żeby z nami pograć, żeby z nami to nagrać. I nie, że jakby osoba, której po prostu będzie się to chciało i będzie się starać. Ja szukam także moderatora na mojego YouTube'a, więc jeżeli ktoś chciałby się do którejś z tych rzeczy zgłosić, to serdecznie zapraszam. No i co, widzowie, będziemy powoli zakończyć już ten odcinek.
Pierdolę.
Mam nadzieję, że wam się podobało, co udało nam się oswoić. Jest to w sumie mój Ichtio, mój megalodon, który no damage może nie jest jakiś super wielki, ale jeszcze to naprawimy na pewno. Muszę mu trochę wagę dodać jeszcze, bo no nie mogę na nim obecnie pływać. Na pewno też w tak zwanym międzyczasie, może na jakimś streamku, będziemy chcieli zbudować taką zagrodę właśnie dla tych zwierzaków podwodnych. Więc na razie schowam je z powrotem w kraju. Pewnie jeszcze Kaczor by się chciał pochwalić, co mu się tam udało znaleźć. No dobra. Troszkę ubity z tego, jak widzicie, ale jest megalodon właśnie Kaczora na levelu 70. Uważaj, bo ma tylko 120 hapsa. No i co, widzowie?
Ale poziomu zadaję.
Chcesz jeszcze się pochwalić, Neroxu?
Mhm.
No dobrze, to jeszcze jedna osoba chce się pochwalić.
Nie, ale dasz jeszcze siodło?
Kolejny obity, ale megalodon Neroxa. Więc jeżeli byście pytali, to na razie jest tyle. Reszta na razie sobie niczego nie oswoiła. Tak jak mówiłem, no na pewno jeszcze kiedyś będzie odcinek z oswajania podwodnych dinków, właśnie pewnie będzie tam mozozaur jakiś, plesio, może nawet tuso.
Tuso byłby bardzo fajnym dinkiem w sumie. No i co?
Komu?
To ja dziękuję wam w sumie za dzisiaj, za oglądanie. No i to na tyle. Subskrypcja, łapka w górę. Nie przeszkadzam wam już. Cześć!